Nic ja złego nie zrobiłem, swoją żonkę doceniłem. Nie podoba się to wam, że nie piję i nie ćpam. Jestem małżonek Martusi, kochający mąż żonusi. Dlaczego nas gnębicie, uprzykrzacie nam życie? Nie jestem żadne hamidło, nie wpadniemy w wasze sidło. W mediach nas oczerniacie, sami się nakręcacie. Kłamstwo ma króciutkie nogi, charakterek wasz złowrogi, śmiech na sali już wzbudza, ktoś was bardzo podjudza. I ma z tego niezłe sianko, a wy macie ciągle manko, sekta mózg wam wyprała, nadal w Polsce nam działa. Ale wy jesteście głusi, wmawia wam się, że krezusi, a bieda was dopada, stajecie się żenada. Bo mózgi nie używacie, na parę się porywacie, ktoś was puścił w kanałek, przebieraniec cymbałek, bujdy jego powtórzycie, na usługach całe życie, chyba chcecie ciągle być, zamiast przyzwoicie żyć.